Klara i Robert marzą o tym, żeby w przyszłości zostać pilotami. Ich marzenia się spełniły. Już mogą zasiąść w kokpicie. Chcieliby latać za sterami samolotu pasażerskiego. Chcą mieć bazę w Polsce, ale latać w piękne miejsca i lądować na ciekawych lotniskach. Mają już wszystkie wymagane dokumenty. Gdzie mogą spełnić swoje marzenia i wkrótce zasiąść za sterami Boeinga 737? W Enter Air, notowanej na giełdzie największej turystycznej linii lotniczej w Polsce. Złożyli dokumenty i biorą udział w rekrutacji. Enter Air to przyjazna, dynamicznie rozwijająca się firma, w której zostaną dobrze wyszkoleni na jedynym w Polsce symulatorze B737. Szkolenie wymaga dużego wysiłku, ale jeszcze większa będzie satysfakcja ze wspaniałej pracy. Klara i Robert właśnie zdali swój line check i zostali pierwszymi oficerami. Dziś rozpoczęli bardzo obiecującą karierę, a ich wynagrodzenie będzie konkurencyjne. Odwiedzą najpiękniejsze zakątki świata. Będą zabierać pasażerów na wakacje. A wśród nich będą na pewno znowu mali Klara i Robert, którzy w przyszłości zostaną pilotami. Zapraszamy do udziału w rekrutacji na pilota FO samolotu Boeing 737.